Ha, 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 ha. Ona jest w moim biurze na sto procent. Albo u Roberta. To on to zaczął. Idiota. Jezu! To mój... Moja skórzana kurtka, a nie jakiś przebrzydły duch, który chce mnie zabić. My sobie tu zapiszemy. Mi. Echelon. No mi. Echelon. Aha, źle tam wpisywałam rzeczywiście. Okej. Zapisane. Nie wiem, co teraz mam robić. Prawdopodobnie uciekać. Tylko jak? Same książki, książki, książki. W biurach pracy powinny być jakieś te wody święcone na wszelki wypadek. O, ho, ho, ho. Odejdź w imię Pana! I tak dalej. Po prostu odejdź. Ode mnie. Nie wiem, gdzie pójść, żeby mnie nie zabiła. Ona mnie zabije. Ona mnie zabije. Ona mnie zabije. Ona mnie zabije. Ona mnie na stówę zabije. O, ho, ho. Jakże sympatycznie. Wypuśćcie mnie. No czemu mnie trzymacie w tym potwornym miejscu? Czego ona w ogóle chce? No widzi mnie. A, wow. Dużo ludzi mnie widzi. Duchów też. Otworzę ten kibel i teraz mnie wystraszy. Ła. A to ten. Nie chce ci się? Po takich <laughs> duchach i w ogóle? Co za krzesło? To tu... Aha, ono. E, w porządku, w porządku. Nie, wcie- nie wściekam się. Ani trochę. Ja tu wejdę do tego pomieszczenia. Dam ci spokój. No. Trochę za wolno to się wszystko otwiera, ale całkiem sympatyczna gierka. Ja chcę wody. Ole Boga. No przecież zginę, no.
Odejdź! Odejdź! Niech ma głupota mnie obroni. Albowiem jestem tylko głupkiem, takim sobie. Aha, a co to jest? She has done very bad things. Co? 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 E, zajfajnie. Check my drawer. Ah, the light is your friend. O, o. A tu nie ma światła. <gasps> Jo, światełko. Gimme, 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 gimme. Jaka słodka. Jaka śliczna latareczka. No patrzcie, no. Eee, żadnych baterii, no po prostu. Żartujecie sobie? Robert, oddaj baterię. Bo cię nie będę lubić. Usunę cię z-, ze znajomych na Facebooku. <gasps> Baterię. Daj, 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 daj. Moment, jak y, y, światło to mój przyjaciel, to czemu ona się pojawia w tych korytarzach? W ogóle nie ogarniam, ile już nagrywamy. Będzie mój za... Wiem, jak to sprawdzę. Eee... Dobra, możemy jeszcze chwilkę. Chyba. Nie pamiętam, o której zaczęłam. Eee... Aha, bo ty potrzebujesz kilku baterii. Mądrala. Heh, no nie mogę, bo ten palant mi nie zostawił kartki o tym. Świnia. Kurczę. O, nie mogę. Nie, nie zamykaj, bo my możemy chcieć się tam pojawić za chwilę. Tu zamkniemy. O, moja kurteczka. Oczywiście ona tu... O Boże! Nie wyjdę. Nie ma mowy. Nie wyjdę. No śliczna muzyczka. Dobra, może wyłączmy tą muzyczkę.
To chociaż zapiszmy. Aha. Jezu, nie. To nie ja. To nie ja, przysięgam. Przysięgam, to nie ja. Przestało grać. Ja mam ciary. Niesamowicie. Straszne. Straszne, straszne rzeczy się tu dzieją. I nie atakować mnie od tyłu. Znam kung fu i te sprawy. Mi w ogóle bardzo oryginalne e, e, bardzo oryginalne username. I Echelon. Save. Save'ujmy, ile się da. Czy w swoim koszu masz... Nie, nie potrzebuję hide. Aha, tu z prawej mi się pojawia hide. To dobrze. Boże, ona tu będzie. Boże. Przeszukamy kosze, no tak. Nie. Cześć. Jezu. Boże, nie. Przecież ja nie zasnę po tym. Sim, to twoja wina. Mam nadzieję, że to oglądasz. <laughs> O Boże. O, Voldemort, co ty robisz na tych ekranach? A nie, to nie Voldemort ma nos. Chociaż tu już niezbyt. O mój Boże, to pewnie brat Voldemorta. Okej. Tak jakoś boję się stąd wyjść. Wiem, zrobimy tak. Hide! Nie ma mnie.
Dobra, wyjdźmy już. Ech. O rany, nawet boję się odzywać. Ale wiem, że jak nie będę się odzywać, to mnie ta bardzo miła, przesympatyczna pani zabije, no. Co ja wtedy zrobię? Nie ma nic. Wiem, że jak jesteś odwrócony, to ci serce dudni. Mnie też. Dobra, w tym biurku nic nie ma. Ej, czy to jest tak, że się znajduje rzeczy po jakimś przejściu pewnego etapu w tej grze? Bo jak dla mnie to troszkę głupie będzie. Może ona pewnie jest z drugiej strony. Nie ma mnie. Niczym cichy szpieg. Przekradam się tu między wami. Co? Tego nie było chyba wcześniej. Dresser. Okej, dobra, nie patrzcie na to. A czy ja teraz mogę mieć latarkę? Czy jeszcze ci brakuje czegoś do życia, co? Czy ty możesz otworzyć to? Nie. Oj. Czemu? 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 Bo nie ma dżemu. <laughs> Może ona gdzieś tu jest na sto procent. Widziałam, że jest piosenka do ściągnięcia. E, właśnie ta, co gra w radiu. Znaczy, nie jest na pewno przerażająca ta muzyka, raczej taka smutnawa, więc może prócz właśnie tych ostatnich nut. Ale to nie, niezbyt w sumie. Hmm. Mogli wziąć bardziej nastrojową.
Dobra, muzyka przestała grać. Chyba nam się nic nie stanie, co nie? Postać, która, którą prowadzę. Uspokój nerwy. Ale ty nie chcesz tam wchodzić. Uwierz mi. Stoisz w szufladach, to już w ogóle. Drukarka Canon! Ale zużywa tyle atramentu, że niech ją szlag trafi. Czy ja mam jeszcze jedną baterię znaleźć? Bo jeśli tak, to... Nie, dwie zazwyczaj się wkłada do latarki. Ja muszę po prostu pobiec do mojego tego. Biegnij! A czemu ty tak biegniesz krótko? O kurczę. Dużo się dzieje, nie ma co w tej grze na razie. Eee, nie do końca mi się podoba, że to wszystko tak wolno działa na zasadzie, że ja wolno tak muszę wszystko wci- wciskać i w ogóle. Hello. Steve. Spokojony? No, spokój, ma być. Wiesz, kto był w tym telefonie? Koleżanka Roberta. Tak. Twój Jezus, czy tam coś? Nie. Za każdym razem jak to gra, to ona się pojawia. Jezus. To są przerażające. To jest... <gasps> Ja pierniczę cię. No chowaj się, kurde. Potrzebujesz zaproszenia pod to, yy, pod to biurko? Czyli za każdym razem, jak gra muzyka, to ona się pojawia. Hmm. Chyba. Hmm.
No i co? Przestało przecież. No to wyłazimy stąd. Zobaczymy. Zerknijmy, czy ona dalej tam jest. Hej. Co tam u ciebie? Cześć. Chcesz mi coś powiedzieć? A wiesz co ja ci powiem? Odpij się. Wybierz sobie którą wersję. Ahaha, bo po polsku masz ich mnóstwo. Ahahaha. Chyba się wkurzyła. Boże. Tylko nie gniew kobiety. Patrzę się w podłogę, bo ona jest niezwykle interesująca. Wyszła. Rozumiem, że jak to się dzieje, to ona wyszła. Co za kobieta. Ola Boga. A co ja mam tu zrobić? Co? Ziomki? Co ona jeszcze chce? No nie mówcie mi, że jest jeszcze jedna bateria do zebrania. To by było niezwykle głupie. Ona mnie dorwie w tym momencie. Jestem tego pewna. Gdzie ona jest? Ziomki, nie wiem, czy za chwilę nie zrobimy przerwy w tym przeszukiwaniu tej rzeczy. Jak ci dudni serce, to się schowaj pod tym. Nie ma mnie. Tu jest taki piękny kaloryfer. No, na pewno czuje się strach tutaj. Jest jednak się samemu. Nasz Robert sprowadził jaką, jakiegoś złego ducha. Pew- no, zapewne on. Wręcz jestem pewna, że to Robert. Kumple, oni zawsze mają gdzieś jakieś demoniczne te układy i tak dalej.
Pamiętajcie o tym, ziomki. Kumple mają demoniczne układy. Tak, tak. No spierniczaj. Chowam się i nie patrzę. Nie wiem, czy to na ciebie działa. Czy jesteś kumpelą ee, Slendera i na ciebie to działa? Co, laska? Nie mówcie, że ja muszę od nowa wszystkie rzeczy tu przeszukiwać. Bo jak tak, to jest niezwykle głupie. Tak, ciekawe jak ja się schowam w kuchni, jeżeli coś mnie spotka. Ha. Dobra, ziomki, wiecie co? Biegniemy do mojego pokoju. Znaczy mojego biura. No, biegnij. Co ci jest, kolego? Te drzwi powinny być już dawno otwarte. Dobra, idziemy tu. Zapisujemy i... A, znowu się wystraszyłam. Co za głupie radio. Spierdziel. <clears throat> Spadaj, papka. Papka dosłownie, tak, Gusiek. Mi. E, Helon. Chociaż ja zapisywałam, więc nie wiem czemu teraz też zapisuję. A, dobra. Tak dla pewności. Dzięki, mi się tutaj pożegnamy. Zastanowię się, czy będę to kontynuować. Na razie troszkę mnie wkurza tutaj to wolne otwieranie tych wszystkich rzeczy. Przydałoby się jednak szybciej. Co jest? Dobra, pożegnam się na krześle. Jak nas duch zabije, to trudno. Whee! Hello? Twoja matka to była w telefonie. Dokładnie ona. No, ziomki. Goni nas jakaś dziwna babka. Gra jest całkiem klimatyczna, rzeczywiście czuć strach. Tutaj troszkę wkurzająca jest ta muzyka. Bardziej irytująca właśnie. I ta babka, no nie jest trudno przed nią się skryć czy coś, tylko nie wiem co teraz robić. No dwie, dwie, dwie baterie? No tak, jedna bateria, tak. Dwie baterie zostały zebrane i najwidoczniej trzeba trzy. W co wątpię. Znaczy są na trzy, a zazwyczaj trzeba dwie.
W każdym bądź razie, ziomki, a, to był mm, The Last Night? Hmm. Nie mam nóg, o Boże. Właśnie teraz się zorientowałam. <gasps> To jak ja chodzę? <gasps> Dobra, dobra. Nie odwracam uwagi od tego, że nie pamiętam, jak się nazywa ta gra. To chyba było The Last Night. Ale nie jestem pewna. Bo nie jestem pewna. Ja jestem Gusiek i się z wami żegnam. Zobaczymy, czy będzie, będę jeszcze kontynuować tą grę. Napiszcie, czy chcecie, czy nie. W sumie mogę. Chociaż nie jest aż tak pociągająco. Zamknij się. Ech. No nie wiem. Sama nie wiem. Znaczy oceniam ją raczej na plus na razie. Tylko jest troszkę wkurzająca, więc takiego dużego plusu bym nie dała. Albo może ja po prostu nie ogarniam jak zwykle. Tak, pewnie to jest to. Dobra, ziomy. Nara, ziomki.